Już dzisiaj polskie kluby zaczynają zmagania w Lidze Konferencji. Zapraszam na krótki materiał. Raków, Lech, Legia i Jagiellonia to konkretnie zespoły, które podejmują walkę o awans do fazy pucharowej. Lechowi nie udało się przejść eliminacji Ligi Mistrzów oraz Ligi Europy. Legia odpadła z eliminacji Ligi Europy, reszta natomiast bez problemu poradziła sobie od początku eliminacji Ligi Konferencji. Szczególnie Jagiellonia, Raków z małą wpadką, ale nie drżeliśmy do samego końca o to, czy uda im się awansować. Na różnym etapie jest każda tak naprawdę z tych ekip. Każda z nich też ma zupełnie innych przeciwników w tych zmaganiach. Najlepiej z całej, z całej czwórki wygląda przynajmniej punktowo w tabeli Ekstraklasy na razie Jagiellonia. Każda drużyna ma też oczywiście zaległe spotkanie do rozegrania, to trzeba mieć na uwadze. Zacznijmy konkretnie od mistrza Polski, Lecha Poznań. Siódme miejsce w Ekstraklasie, słaby start, dostali cztery do jednego od Cracovii, wpadka z Zagłębiem, remis ostatnio z Rakowem i Jagiellonią. Przeciętny start zatem, a w Lidze Konferencji Kolejorz ma, mm, moim przynajmniej zdaniem, najtrudniejszych rywali. Dzisiaj zagrają z Rapidem, potem Lincoln, Rayo, Lozana, Mainz i Sigma Ołomuniec. Nie mam przekonania, że będzie to łatwy awans. Rayo czy Mainz, no brzmi groźnie, ale słabo wystartowali w swoich ligach. Rayo pięć punktów, miejsce niedaleko od strefy spadkowej, bliżej środka, ale nie wygląda to rewelacyjnie. Mainz tym bardziej blisko tej strefy spadkowej, cztery punkty dotychczas tylko zgromadzone. No w meczu z Lincoln Lech tak naprawdę będzie wyraźnym faworytem i nie typuję ich do top osiem. Do tego dokładamy liczne problemy z kontuzjami. W lidze teraz Gieksa Pogoń, czyli mecze, które trzeba wygrać, i tym bardziej, że obie te drużyny są kompletnie bez formy i myślę, że w tych zmaganiach raczej Lech sobie po prostu da radę, poradzi, ale jestem bardzo ciekaw, jak Lech będzie w stanie to pogodzić. Osobiście o Lecha bardzo się obawiam, jak to będzie wyglądało, jest bardzo też nieregularny. No i ci rywale to niestety kolokwialnie nie są ogórki. No Rayo czy Mainz, mimo że sobie średnio radzą w swoich ligach, to dalej brzmi groźnie, to są zespoły stawiane w roli kandydatów do zdobycia tej Ligi Konferencji. Może nie są to czołowe zespoły pod tym względem, znaczy no są czołowe właściwie, ale nie, nie w top jeden czy top dwa. Do tego sobie jeszcze później przejdziemy. No i Rapid. No ja pamiętam jako kibic Wisły Kraków mecze z tą drużyną, wiadomo gdzie Wisła, gdzie Lech i nawet w tym momencie, natomiast też to nie jest taki dosyć łatwy rywal, którego na pewno Lech ogra bez najmniejszych problemów. Mam pewne obawy co do Lecha, patrząc na ten terminarz. Najwyżej z całej czwórki tak naprawdę jest Jaga w Ekstraklasie. Wygląda ich forma solidnie, to, to co najmniej solidnie. Przegrała tylko raz na inaugurację z Termaliką i, i wtedy były takie liczne głosy, że mm, no, ta rewolucja nie przyniosła nic dobrego, będą liczne odejścia jeszcze Abramowicza, Pululu. Ci piłkarze zostali, Jagiellonia prezentuje się naprawdę świetnie. Na start Hamrun, czyli zespół, który musi wręcz Jaga ograć. Potem Strasburg, no tu będzie dużo ciężej. Szkendija, Kups, Rayo, Alkmaar. Także pierwsze cztery mecze, gdzie można i należy zakładać, myślę, przynajmniej siedem punktów. No bo Hamrun, no bo Szkendija, które trzeba ograć. No myślę, że Kups też do ogrania. No najgorzej z tym Strasburgiem. Później właśnie Rayo, Alkmaar. To są trudni rywale. Alkmaar nieco mniej groźny niż Rayo. Tak to przynajmniej mi, tak mi się wydaje. Najtrudniejsi do przejścia, no, no właśnie Francuzi, ale terminarz przystępny, bardzo przystępny, dużo lepszy niż ten Lecha Poznań, uważam. Dobra forma, kapitalny Imaz. No Jaga przeszła tą bardzo sporą przemianę kadrową, ale nie widać tego z perspektywy czasu. Na początku mogło, mogło tak się wydawać, że będzie to spory problem Jagi, ale nic z tych rzeczy. Polecam materiał od Sebastiana na naszym kanale, gdzie nagrał właśnie swoją perspektywę na temat tego klubu. Bardzo mądrze poukładana drużyna, podoba mi się to, w jakim kierunku zmierza i o Jagiellonię jakoś najmniej się obawiam o dobry wynik w Lidze Konferencji. A co ciekawe, według danych spośród całej czwórki to Jaga ma najmniejsze szanse na, wygra- na wygranie w Lidze Konferencji w tej fazie ligowej, żeby zdobyć miejsce pierwsze. Nie zakładam oczywiście, że którakolwiek nasza drużyna tego dokona, ale to, że Raków jest tutaj na miejscu pierwszym, jest dla mnie dosyć sporym zaskoczeniem. No i skoro wywołałem Raków, to do niego sobie przejdźmy. Powiedzieć, że drużyna Papszuna jest bez formy, to chyba nic nie powiedzieć. Lekko wyszli z kryzysu, ale dalej prezentują się mm, co najmniej przeciętnie. Jeszcze dwa tygodnie temu w zasadzie byli w strefie spadkowej. Wygrali tylko jeden mecz na pięć ostatnich z Widzewem ligowych. Zresztą łącznie zrobili to Widzew w tym sezonie tylko trzy razy. Pamiętam to zwycięstwo z Gieksą chociażby jeden zero. Mogę się teraz mylić, ale tak mi w głowie, taki wynik mi w głowie zapadł. Liczne konflikty, problemy z Brunesem, podważany Marek Papszun. Ale czy można się temu dziwić? No, wiele ostatnich decyzji szkoleniowca wydawało się niesłusznych.
Dokąd to zaprowadzi Raków? No, z kryzysu myślę, że wyjdą, może już nawet wyszli po części. Punktować będą, ale no mam trochę wrażenie, że w ostatnim czasie reszta stawki im odjechała. Czyli Jagiellonia, czyli Legia, Lech, no, po części też, e, można tak powiedzieć. Dzisiaj rumuńska Krajowa, następnie Sigma Ołomuniec, Sparta Praga, Rapid Wiedeń, tak jak w przypadku Lecha, e, Zrinjski, no i Omonia Nikozja. Brzmi nawet nie najgorzej, dlatego może ten procent na zwycięstwo jest najwyższy spośród Lecha, Jagi i Legii i aż tak bardzo to dziwić nie może, ale patrząc na sinusoidę dyspozycji klubu z Częstochowy, daleko mi do optymizmu przy jakiejkolwiek rywalizacji z kimś w Europie. Brawa za eliminację, najtrudniej było z Haifą, ale tak jak wcześniej wspominałem, nie było jakoś specjalnego drżenia o to, że, że Raków z tą Haifą awansuje. Pierwszy mecz się nie ułożył, w drugim wyglądało to dobrze. No końcówka może, może trochę tam tego strachu było. No ale drżeć natomiast trzeba było Legię Warszawa, która w naprawdę wielkim horrorze uzyskała ten awans, a prowadziła i to ze sporą zaliczką w rewanżu. Nowy dyrektor, nowy trener, jak samo, jak sam podkreśla, zdecydowanie woli wygrywać jeden zero niż cztery dwa. I faktycznie da się to dostrzec w ostatnich meczach. Na początku jeszcze ta defensywa była bardzo niepoukładana, jak cała gra legionistów. Teraz tylko dwie stracone bramki w czterech ostatnich meczach, w tabeli Legia szósta. Także również przeciętny start, ale powoli pnie się w górę. Najlepsi w oknie transferowym Piątkowski, Urbański, Szymański, no i wiele licznych dobrych transferów. Każdy z nich będzie w dłuższej perspektywie niezwykle istotny. Piątkowski, Szymański, no wręcz forma reprezentacyjna ostatnio. No, spora jakość, spora jakość i skok do przodu. Szymański, Augustyniak na przykład, czy Piątkowski na środku obrony, no nie powiecie, że nie. E, może daleko jeszcze do perfekcji, ale rodzi się coś dobrego. Terminarz w lidze konferencji na start jednak niewdzięczny. Samsunspor u siebie, e, Szachtar. No, co prawda ten Szachtar jest wyjazdowy, ale to spotkanie, które rozegranie, rozegrane zostanie na stadionie Wisły Kraków w Krakowie, także nie będzie to daleki wyjazd. Celje, tu będzie na pewno ciężko. Sparta Praga, Noa i Lincoln. Także no te pierwsze mecze trudne, Samsunspor, Szachtar, Celje, ale już te trzy końcowe mecze jak najbardziej do wygrania, no szczególnie Noa czy Lincoln.
No nie zdziwi mnie kompletnie, jak zdobędą na przykład na początku punkt albo trzy z którymś z rywali Samsunspor, Szachtar, Celje i dopiero później je zgromadzą i na koniec tych punktów może będzie dziewięć, dziesięć, może mniej, ale raczej powinni sobie poradzić w końcówce, a na początku, na początku może być różnie. Według Opta największe szanse na zwycięstwo w fazie ligowej ma Crystal Palace, trzydzieści cztery procent. Spore szanse też na zwycięstwo ma Fiorentina, Strasburg, Rayo, Szachtar, Mainz. Także Rayo tak naprawdę jest czwarte pod tym względem. Szachtar piąty, Mainz szósty. Polskie kluby na ósmym, dziewiątym, dziesiątym, piętnastym miejscu. Najwyżej Raków trzy i dwie dziesiąte procent, Legia dwa i siedem, Lech dwa i dwa i Jaga jeden i dwa. Ja typuję, że do top osiem dostanie się jedna nasza ekipa. Trzy znajdą się w top dwadzieścia cztery. Rozłożone jest to tak, że mamy top osiem, które zagra od razu w fazie pucharowej w jednej ósmej. Pozostali, którzy awansują, muszą najpierw zmierzyć się w jednej szesnastej jeszcze wcześniej. No ale to jest premiowane, kto zajmie miejsce dziewiąte, kto dwudzieste czwarte, no to między sobą się będą mierzyć, także to też jest bardzo istotne. Najbardziej obawiam się o Lecha, który ma trudny terminarz i mimo wszystko nieregularny Raków, co już zresztą wspominałem. A wy jak sądzicie? Dajcie znać, czy według was wszystkie kluby awansują dalej, czy jednak któraś ekipa się potknie i będziemy oglądać wiele naszych ekip w dalszej fazie, ale, ale jednak z małym niedosytem. Jak to widzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Czekajcie na kolejne, czekajcie na kolejne relacje na żywo, bo nie zabraknie takowych. A ja wam już dziękuję. Tobiasz Pacholski, kłaniam się nisko. Do usłyszenia.